Proszę bardzo. Czy ktoś z członków komisji ma jakieś pytania?
Widzi pan, panie przewodniczący, przygotowując się do posiedzenia dzisiejszej komisji, wiedząc o tym, że będzie pan Harat, przygotowałem przynajmniej ja osobiście do tego, zawierając chociażby i opinię pana Harata, i opinię sieci obywatelskiej Watchdog, która no, jest odmienną opinią w stosunku do tego, co napisał pan Harat.
Tak?
To jest podstawowa sprawa, więc będę cytował z pamięci.
Rozumiem.
Proszę mnie nie łapać za słowa, bo mogę być tutaj nieprecyzyjny. Natomiast, panie mecenasie, pańską opinię można podzielić na dwie rzeczy. Zgadza się pan z tym, że konstytucja daje nam prawo filmować i tak dalej. Każdy ma prawo, prawda? Jeśli chodzi o osoby, które mają prawo do ochrony wizerunku, to ja się z panem zgadzam z tym, że ustawy wyraźnie regulują, w jakim zakresie osoby publiczne, tak jak my, w jakim zakresie osoby zatrudnione w urzędzie gminy jako pracownicy samorządowi, no niejako nie podlegają tej ochronie tego wizerunku. To jest jedna kwestia. Natomiast z pańskiej opinii dwie rzeczy wynikają. To, co już powiedziałem, że filmować wolno, natomiast pan wyraźnie napisał, że nie wolno rozpowszechniać. Panie mecenasie, nie ma takiego przepisu, który by zabraniał. Pan doskonale o tym wie, że pozyskana zgodnie z prawem informacja publiczna może być rozpowszechniana w dowolny sposób. I odnosi się nie tylko do posiedzenia określonego nagrania, ale również odnosi się chociażby do informacji uzyskanych w drodze poprzez złożenie wniosku o udostępnienie informacji publicznej i tak dalej. Tutaj nie ma ograniczeń w zakresie rozpowszechniania uzyskanej informacji publicznej. Natomiast to, co Pan proponuje, może nie proponuje, może dlaczego Pan ma zastrzeżenia? Dlatego, że odnosi się Pan również do zmieniających się poglądów co do tego, co jest informacją publiczną, a co nie jest. Doskonale Pan wie, że każdą sprawę należy traktować indywidualnie. Ustawa o dostępie do informacji publicznej wyraźnie mówi o tym, czego nie wolno udostępniać, prawda? Tam są obostrzenia. To musi wynikać z ustaw i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no nie sposób się zgodzić z tym, że legalnie pozyskanej informacji publicznej, a legalnie uzyskaną informacją publiczną jest również nagranie, do czego każdy ma prawo, nie może być rozpowszechniane. Pan nie wyprowadza tego z żadnego przepisu ustawowego. Pan mecenas doskonale wie o tym, że Zasada legalizmu z jednej strony mówi tak, że organy państwowe mogą robić to, co prawo im pozwala, natomiast obywatele mogą robić to, czego im prawo nie zabrania. Prawo w żaden sposób, panie mecenasie, w żaden sposób. Proszę wskazać przepis, który mówi o tym, że legalnie pozyskana informacja publiczna nie może być rozpowszechniana.
Nie, to już naprawdę jest. Nie, proszę pana, no to gdyby tak, ten tryb takiego rozumowania, jeśli przepraszam, że wchodzę słowo, to tylko pewne kategorie osób, pewne kategorie pozbawienia życia byłyby niedopuszczalne, prawda? Natomiast te, które nie są, że tak powiem, penalizowane, byłyby dopuszczalne zgodnie z pańskim tokiem myślenia. Czyli to, co pan powiedział, że obywatele mają prawo czynić to, co nie jest zakazane w danym przypadku. No nie jest to tak, to jest absolutnie, to jest jakiś absurd kompletny. Natomiast, proszę pana, jedna zasadnicza kwestia. Ta opinia nie miała ani nie pretenduje do roli wyczerpującego rozważenia tematu. Państwo tutaj, no w pewnym sensie mówiąc w cudzysłowie, doktoryzujecie się nad tym zagadnieniem, formułujecie jakieś takie opinie odnośnie poszczególnych zapisów wyciągniętych notabene z kontekstu i na bazie tego formułujecie zarzut, że opinia jak gdyby w tym zakresie zakazuje rozpowszechniania legalnie pozyskanych informacji. Otóż ta opinia w tym zakresie nie miała wyjaśniać tej sfery. Być może gdybym miał czas i taki był zakres, takie było pytanie, taka była postawiona teza, to do tego zagadnienia bym również przystąpił i spróbowalibyśmy na ten temat podyskutować. Natomiast ta opinia jak gdyby tylko traktowała na temat możliwości dostępu i tych losów, które towarzyszą później tej opinii uzyskanej w ramach dostępu do informacji publicznej. Ja się z Panem nie mogę absolutnie zgodzić, że wszystko to, co jest legalnie pozyskane, następnie może być rozpowszechniane. Owszem, jeżeli zostało pozyskane legalnie i jest w tej samej postaci i formie rozpowszechniane, to tak. Natomiast doskonale sobie Pan zdaje sprawę, że można mieć dokument, który można przerobić. Prawda? Można w jakikolwiek sposób go tak skonstruować. Pańską wypowiedź można tak podzielić w tym momencie, że nagrywając ją, że będzie ona zaprzeczeniem tak naprawdę tego, co Pan chciał powiedzieć. I pytanie jest teraz takie, czy w takiej sytuacji to również jest legalne rozpowszechnianie, podawanie informacji publicznej?
Czy nie jest legalne?
Mnie pan zadaje to pytanie?
No nie, to jest pytanie retoryczne, wydaje się.
No retoryczne, więc powinien sobie pan sam udzielić na nie odpowiedzi, proszę pana.
A no właśnie, natomiast pan postawił tezę, że każde, prawda? Jak nagrywam tutaj to posiedzenie, to mogę zrobić z tym nagraniem dosłownie wszystko, co mi się żywnie podoba, a następnie to upublicznić. Otóż ja postawiłem tezę, że nie może pan to zrobić. Jeżeli pan to opublikuje w całości, to tak, zgoda. Natomiast jeżeli pan to, nie wiem, zmanipuluje,
To proszę, panie mecenasie, ale zmanipuluje to już są, to już proszę pana, jest inne pojęcie prawne, panie mecenasie.
to może użyjmy, bo może nie taka konotacja pejoratywna, może użyjmy innego słowa, spowoduje takie zmiany, które będą zupełnie wypaczały sens tego posiedzenia.
Panie mecenasie, ale najpierw trzeba udowodnić, że zmiany zostały zrobione. To jest jedna kwestia. Natomiast, no to więc to pan słusznie.
Ale ja się do tego w ogóle nie odnosiłem w opinii. Ta opinia nie traktuje nawet. Tak jak mówię, ona jest symboliczna w tym zakresie, ona nawet nie pretenduje do czegoś takiego. Proszę Państwa, jeżeli Państwo takie zagadnienie stawiacie, to od autora trzeba takie zagadnienie mu postawić i wymagać takiej odpowiedzi. Takiego pytania nie było w ogóle, więc to ja wiem, że na tym tle się budzą różne zagadnienia, które można rozbudowywać, można wyjaśniać i tak dalej, i tak dalej. Ja się z Panem zgodzę tutaj w tym zakresie. Natomiast to są zagadnienia takie, które w ogóle nie były przedmiotem analizy, bo nie były w ogóle przedmiotem opinii. Ja tylko mówiłem...
Panie mecenasie, przepraszam, że przerywam, ale proszę nie odnosić się do nas wszystkich, dlatego że myśmy nie stawiali żadnej tezy.
Proszę bardzo.
Nie prosiliśmy o żadną opinię jako Rada Gminy. O opinię poprosił pan przewodniczący.
Tak, ja tylko w tym zakresie się wypowiedziałem.
Jeżeli już, to bardzo proszę kierować pytania do pana przewodniczącego, natomiast nie do Rady. Rada Gminy nie podjęła żadnego stanowiska, nie został złożony żaden wniosek, ani żadna prośba w tym zakresie. Była to indywidualna sprawa pana przewodniczącego.
Panie szanowny radny, ja nawet nie mam zamiaru, że tak powiem, wdawać się w spór kompetencyjny w zakresie tego, kto jest umocowany i kto może. No, dla mnie o opinię może poprosić każdy, nawet prywatny obywatel, więc ja ją sporządzam, o ile tylko są do tego ku temu spełnione jakieś przesłanki. Zatem proszę ten spór rozstrzygać już własnym gremium. To już proszę mnie zostawić tutaj, zwolnić mnie z obowiązku, że tak powiem, rozstrzygania tych zagadnień. Natomiast ja się odnoszę do konkretnych zarzutów, które usłyszałem, które przeczytałem gdzieś i mówię, że opinia w żaden sposób nie pretenduje do roli wyczerpującej w tym zakresie. Ja się zgadzam, że tu jest masa zagadnień. Natomiast ja się jeszcze raz podkreślę, to nie zgodzę z tym, co pan powiedział, że każda legalnie pozyskana informacja, dowolnie następnie zmodyfikowana, może to ten eufemizm jest tutaj lepszy, a przecież pan tego nie wyeliminował, przecież pan tego nie wyeliminował.
Nie.
Powiedział pan, że jak pan nagra tutaj, to może pan później to rozpowszechniać, jak się panu żywnie podoba. No przepraszam, to ja panu mówię, jeżeli pan to opublikuje w całości, to owszem, proszę bardzo, nikt nie będzie miał do tego zastrzeżeń. Natomiast jeżeli pan to zmodyfikuje w taki sposób, to uważam, że to jest naruszenie tych zapisów i tych regulacji. I osoby, które tutaj w tym zakresie mają wątpliwości, mogą domagać się określonej ochrony prawnej.
Więc najpierw sobie wyjaśnimy, panie mecenasie, co znaczy zmodyfikuje. Wyjaśnijmy sobie to znaczenie tego słowa, prawda? Zmodyfikuje to znaczy zmieni w jakimś zakresie.
No to na użytek tej rozmowy powiem tak, modyfikować, czyli wprowadzić tego rodzaju zmiany w tym wyrazie, w tej publikacji, które odbiegają od pierwotnego wzorca, który został utrwalony. Nie wiem, to jest pewnie definicja niedoskonała, natomiast to taka na użytek tej rozmowy.
Więc czy w tych...
Musiałbym dubbing wtedy
Proste pytanie. Czy w tych publikacjach, które miały dotychczas miejsce, miała miejsce modyfikacja?
Ale żadnej z nich nie oceniałem i żadnej z nich na temat, szczerze mówiąc, nie wiedziałem.
O czym rozmawiamy?
O czym rozmawiamy?
Ja nie otrzymałem pytania od pana przewodniczącego, czy publikacja taka i taka jest.
Proszę pana. No właśnie. No właśnie. Bez sensu, bez sensu o czym rozmawiamy, panie mecenasie.